Pewne prace zostały wykonane przez firmę Kombud do końca roku 2014, a więc było to jak gdyby ugniecenie, ubicie istniejących, zagospodarowanie, uporządkowanie istniejącego stanu. Po tym procesie następował kolejny jak gdyby etap związany z rekultywacją wysypiska, a więc w ogóle cały etap zamknięcia tej rekultywacji polega na utworzeniu jak gdyby dwóch warstw, warstwy wyrównawczej, która stanowi takie jak gdyby podłoże pod tą właściwą warstwę biologiczną.
Rekultywacja trzcianeckiego wysypiska polega na zabezpieczeniu zbiorników ze śmieciami i przysypania całego placu grubą, kilkumetrową warstwą ziemi, na której następnie zostaną posadzone drzewa i krzewy. Zakład Inżynierii Komunalnej ma zakończyć prace związane z wysypiskiem śmieci do sierpnia 2018 roku. Ziemia wybierana przy robotach drogowych na terenie całej gminy ma trafić na składowisko. Wpłynie to na obniżenie kosztów zakupu ziemi koniecznej do rekultywacji.